Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Idefiks i Nieugięci, Idefiks i Druid to piąty chyba już tom serii wydawanej przez Egmont w ramach Idefiks i Nieugięci, że tak określę. Komiks ten wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w sekcji dla dzieci i młodzieży w Bielsku-Białej przy ulicy Słowackiego. I co my tutaj mamy? Zapowiedź kolejnego tomu. Jest to spin-off, czyli seria odpryskowa poboczna od właśnie Asterixa, postaci stworzonej przez René Goscinnego i Alberta Uderzo. Oczywiście za ten komiks odpowiadają już nowi twórcy, którzy są tutaj wymienieni na okładce, czyli Matthieu Choquet i Philippe Fenech. Nie wiem, czy to powiedziałem prawidłowo, nie, poprawcie mnie, jeżeli się na tym znacie. No i właśnie, różnica między Asterixem a tym Idefixem seriami są dwie zasadnicze. Pierwsza to taka, że to jest format mniejszy, to jest o połowę mniejsze, mniej więcej, a druga to miejsce akcji. Asteriks głównie dzieje się w Galii, tam w wiosce galijskiej. No i tam oczywiście Asteriks i Obelix najczęściej gdzieś podróżują, natomiast tutaj akcja dzieje się w Lutecji, obecnym Paryżem, kiedyś to była inna miejscowość. No i tutaj Idefiks wraz ze swoimi innymi przyjaciółmi przeżywa różnego rodzaju przygody. Rzecz, która rzuca się w oczy oczywiście z podobieństw, to przedstawienie postaci analogiczne jak mamy w serii Asteriks. No dobra, co jeszcze ciekawego wyróżnia ten tom? Mamy tu jedną dłuższą opowieść, a nie trzy mniejsze. No i właśnie, mamy to, że mamy dwa takie wątki fabularne, nazwijmy to jeden, to jest taki, że jakieś zwierzaki, jakieś czworonogi znikają w Lutecji, no i nasi nieugięci próbują się dowiedzieć, co się dzieje. Jest to podstawa oczywiście do wielu gagów. No i drugą sytuacją jest to, że druid Panoramix zostaje okradziony, no i musi się dostać do Lutecji, żeby odzyskać swoją torbę, a jako że druidom wstęp wzbroniony, to musieli pokombinować z kumplem. No i właśnie. I tu się dużo różnych rzeczy dzieje, dużo humoru sytuacyjnego i tak dalej. Grafika jest przyjemna, aczkolwiek ten komiks ma dla mnie taką, bym powiedział, niespodziewaną wadę. Ale to wynika z tego, że bardzo lubię świat Asterixa i tu są celowo postacie, które znamy, które się pojawiły, ale zachowują się troszeczkę inaczej. Ten typ, chyba Larvix się nazywał, był w którymś Asterixie, ale już nie pamiętam w którym. To jest wróżbita. Oni tu są troszeczkę innymi postaciami. I rzecz, która mnie całkowicie zaskoczyła, to to, że Panoramix nie zna Idefixa. No owszem, to nie do końca ten sam świat, ale ja jestem już przyzwyczajony, że Panoramix zna Idefixa, bo Idefiks to jest piesek Obelixa i tak dalej. I tu mi tak troszeczkę zgrzytało. Wynikało to głównie z tego, z mojej wiedzy, czy z tego, że ja po prostu bardzo lubię pewne wątki, które są w tej głównej serii. Ogólnie biorąc, humor sytuacyjny, dość śmieszne, przyjemne, lekkie i sympatyczne. Czegoś chcieć więcej. Po prostu. Ogólnie seria bardziej dla młodszego, uzupełniająca, niepowiązana fabularnie z głównym cyklem, ale czyta się to lekko, łatwo i przyjemnie, a czasami po wielu skomplikowanych historiach miło jest przeczytać coś nie angażującego zbyt mocno. Dziękuję bardzo za uwagę, zachęcam do odwiedzania biblioteki Idefiks i Nieugięci, cała seria do wypożyczenia w sekcji dla dzieci i młodzieży Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej. Cześć!